Zbiorę listę wszystkich osób, które taki kod umieściły. Wylosuję jedną osobę, więc jeśli to będziesz tylko ty, to Cześć, tutaj Daniel Roziecki, witam Cię bardzo serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mamy odcinek 058 i dzisiaj będziesz miał kontynuację cyklu 1, 2, 3 Koduj, który rozpocząłem w tamtym tygodniu. W tamtym tygodniu w poniedziałek i we wtorek, tutaj będą powyżej linki, były dwa odcinki. W pierwszym rozpocząłem cykl i powiedziałem, o jaką aplikację będziemy, a konkretnie Ty będziesz pisał. Opisywałem również algorytm sortowania bąbelkowego. We wtorek opisywałem algorytm wyszukiwania binarnego. Oba te algorytmy będą Ci potrzebne do wykonania tego projektu. Dzisiaj kontynuacja i dzisiaj zamkniemy ten temat. Generalnie, dla przypomnienia, chodzi o napisanie prostej aplikacji, która pobierze dane z informacjami o notowaniach Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych i pozwoli na posortowanie tych danych, pozwoli na określenie 5 najlepszych dni w tej całej historii, 5 najgorszych dni w tej całej historii i oprócz tego będę Cię jeszcze prosił tylko o napisanie jednej dodatkowej procedury i właśnie do tego będzie Ci potrzebne wyszukiwanie binarne. Chodzi o procedurę, w której podasz procentową liczbę, znaczy ktoś, użytkownik Twojego programu poda procentową liczbę, a Ty w danych, które posiadasz, wyszukasz wszystkie dni, które miały notowania poniżej tej procentowej wartości oraz wszystkie dni, które miały notowania powyżej tej procentowej wartości. Dobra? Tylko teraz uwaga, bo w tym pliku nie ma tych danych. Nie ma. To nie może być za łatwo. Ale po kolei, po kolei, po kolei. Plik. To jest bardzo ważny element tej całej układanki. Musisz sobie najpierw ściągnąć plik. I możesz to zrobić na dwa sposoby. Metodą prostą i metodą trudniejszą, bardziej skomplikowaną, którą Ci bardzo mocno rekomenduję. Ta metoda prosta będzie polegała na tym, że w opisie tego filmu, tam na dole, będzie link do strony, z której można pobrać ten dokument. To jest dokument w formacie CSV. Ja Ci ten dokument za chwileczkę pokażę na ekranie i wytłumaczę, jak wygląda plik CSV, czym się charakteryzuje i jak go możesz obrabiać. I możesz ten plik pobrać na dwa sposoby, tak jak wspomniałem. Pierwszy, po prostu weźmiesz ręcznie z przeglądarki, sobie ściągniesz ten plik na swój dysk, włożysz, rzucisz do jakiegoś katalogu i będziesz na nim pracował, pozwoli, żeby twój program na nim pracował. A druga metoda, bardziej skomplikowana, to napisz procedurkę. Napisz procedurkę w kodzie swojej aplikacji, która ten plik będzie ściągała sama automatycznie. Dlaczego? Bo warto. Ponieważ internet to jest w tej chwili źródło wiedzy wszelakiej i jeszcze wielokrotnie będziesz korzystał z takiego rozwiązania, kiedy będziesz pobierał dane bezpośrednio z internetu, będziesz na nich pracował, będziesz te dane obrabiał i na podstawie tych danych będziesz uzyskiwał jakieś określone wyniki, które będą Ci potrzebne. Więc taka wiedza, jak takie coś ściągnąć automatycznie, może Ci się w przyszłości bardzo przydać.
Jestem pewien, że każdy język programowania pozwoli na wykonanie takiej operacji. Nieważne, czy to będzie Java, Scala, Python, C Sharp, czy jeszcze jakiś inny język programowania, na pewno pozwolą. Musisz tylko poszukać w sieci, jak taką operację możesz wykonać i to zrób. Ok, to teraz pozwól, że wejdziemy na mój komputer i pokażę Ci, jak taki plik CSV wygląda i opiszę Ci ten pliczek, ok? Hej, a więc witam Cię na moim komputerze. Mam tutaj otwarty ten plik, konkretny plik, na którym będziesz pracował. To jest właśnie ten plik zawierający informacje o notowaniach Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych od otwarcia do dnia dzisiejszego. Zwróć uwagę, jak ten plik wygląda. Jest pierwsza linia tego pliku, to jest linia nagłówkowa. I w tej linii nagłówkowej masz informację o tym, co zawierają poszczególne kolumny. Bo tak jak mówiłem, to jest taka tekstowa baza danych, można by powiedzieć. Czyli masz nagłówki zawierające informacje o tym, co znajduje się w każdej kolumnie. Oprócz tego widzisz też separator. Separator, który oddziela od siebie poszczególne tutaj nazwy kolumn. Tutaj to jest to przecinek i to będzie również znaczyło, że ten separator oddziela od siebie również wartości w każdej linii poszczególnych kolumn. Oprócz tego, jak widzisz, specjalnie wyświetliłem znaki końca linii i ten plik akurat jest w formacie Windowsowym, czyli masz CRLF i te znaki końca linii oznaczają, że przechodzisz do kolejnej linii, do kolejnego wiersza i w tym wierszu masz kolejną porcję danych. Czyli jak będziesz parsował ten plik, czyli go analizował, to wiesz, że masz odrzucić pierwszy wiersz, ponieważ on zawiera tylko informacje nagłówkowe. W kolejnych wierszach są dane, dopóki nie trafisz na ostatni wiersz, który jest po prostu pusty i wtedy wiadomo, że to jest koniec pliku. Ok? Świetnie, to w takim razie ja Cię zapraszam z powrotem do tablicy. I teraz tak, co dalej? Bo jak widziałeś, w nagłówku tego pliku miałeś datę, miałeś otwarcie, miałeś najwyższą wartość, najniższą wartość, wartość zamknięcia i wolumen akcji, które było obracane danego dnia, ale czegoś tam brakuje. Czegoś brakuje i coś będziesz musiał dodać. Brakuje informacji o procentowej różnicy, a w zasadzie nie tyle o różnicy, to o stosunku wartości zamknięcia dnia aktualnego w stosunku do zamknięcia dnia poprzedniego. Taka procentowa wartość, która będzie określała, czy giełda danego dnia urosła, czy giełda danego dnia spadła w stosunku do dnia poprzedniego. I to jest bardzo ważny element, bo po nim też będziesz musiał posortować właśnie po to, żeby wykonać trzeci element zadania, czyli żeby móc wyświetlić wszystkie dni, w których, to znaczy nawet nie tyle wyświetlić, co policzyć wszystkie dni, w których giełda była powyżej danej wartości albo poniżej danej wartości procentowej. Na przykład jak będę chciał sprawdzić, ile razy w przeciągu całej historii giełda pozwoliła na uzyskanie w przeciągu jednego dnia 4% zwrotu z inwestycji, to właśnie ta procedurka ma umożliwić na wykonanie takiej operacji. Ok? I teraz Jak to najłatwiej zrobić wszystko? Jak już będziesz miał ten plik, ściągnięty, to jeśli wybrałeś tą metodę prostą, po prostu masz ten plik w jakimś katalogu. Więc najlepiej by było napisać twój program tak, żeby przy jego starcie jako argument wywołania podać mu nazwę pliku, z którego ma pobrać dane. Ok? Nie rób nigdy tak, że napisujesz na sztywno nazwę pliku, ścieżkę do pliku w kodzie programu. To jest złe rozwiązanie, nieeleganckie i tak się nie powinno robić, bo twój program staje się wtedy sztywny i niefajny, tak? Pisz kod tak, żeby był uniwersalny, żebyś go mógł wykorzystywać w dowolnym momencie i żebyś go mógł wykorzystać również z innymi plikami w przyszłości, a nie tylko z tym jednym. Także to jest jedna rzecz. Jeśli korzystasz z rozwiązania, w którym ściągasz ten plik, to zrób podobnie. Napisz sobie ten kod tak, żeby argumentem wywołania twojej aplikacji był URL, który zawiera ten plik. Dobrze? I wtedy podajesz taki URL, twoja aplikacja startuje, ściąga ten plik, a jak nie ściąga, bo jest jakiś błąd, to wyświetla informację o tym, że sorry, nie udało mi się ściągnąć. Pisz aplikację porządnie. Dokładnie to samo dotyczy pliku. Jeżeli jest jakiś błąd, na przykład tego pliku nie ma, wyświetl informację o tym, że nie ma takiego pliku. Sprawdź ten argument, który jest przekazany, żeby najpierw sprawdzić, czy on jest poprawny, bo może jest zły. Może klepnął ktoś literówkę. Pamiętaj o takich prostych kontrolach, one są bardzo istotne, jak piszesz o program. Jak już masz ten plik na swoim komputerze, to wypadałoby jakoś tą strukturę ogarnąć. Możesz to zrobić na przynajmniej dwa sposoby. Możesz użyć do tego celu po prostu jakąś prostą strukturę. Nie wiem, jakiego języka programowania używasz, ale jestem pewien, że praktycznie w każdym można stworzyć prostą strukturę, do której przypiszesz każdy wiersz, przypiszesz bezpośrednio do tej struktury, a tą strukturę, każdy element takiej struktury musisz wrzucić na jakąś listę. Nie wiem, to może być u ciebie lista, może być array, może być sekwencja. To wszystko zależy od języka programowania, z jakiego korzystasz. Możesz też stworzyć klasę, po prostu klasę i każdy wiersz będzie indywidualnym obiektem, który będziesz też przechowywał na tej liście. To jest bez znaczenia. Pozostawiam to tobie. Musisz napisać procedurę, która posortuje tą listę, tak? I która będzie wyszukiwała na tej liście. To już wszystko wiesz w zasadzie. Co musisz zrobić? No chyba tak. No chyba nic więcej ci już nie muszę mówić. Tak mi się wydaje. Gdybyś miał jakiekolwiek pytania, gdybyś nie wiedział, czegoś nie rozumiał, nie wiedział, co z tym zrobić, jak się za to zabrać, daj znać. Daj znać w komentarzu, na pewno coś wymyślimy. Jeśli nadal nie jesteś przekonany, w jakim języku programowania robić, Daj znać, coś pomyślimy. Jeśli któryś z elementów, albo sortowanie niebąbelkowe, albo wyszukiwanie binarne nie jest dla Ciebie do końca zrozumiałe, daj znać, coś wymyślimy. Okay? I teraz jeszcze coś. Sam koniec. O czym mówiłem w pierwszym odcinku tego cyklu. Jeśli napiszesz ten kod, to pochwal się. Pochwal się w komentarzach do tego odcinka. Wrzuć link na przykład na GitHubie. Obejrzymy sobie ten kod. I ja obiecuję, że dla wszystkich osób, które mamy dzisiaj 9 luty, które do końca lutego wrzucą taki kod działający, pamiętaj o testach, koniecznie pamiętaj o testach, to ja wylosuję wśród tych wszystkich osób jedną osobę i załatwię jakąś nagrodę książkową. Dobra? Na pewno będziesz zadowolony. Na pewno. Zrobimy tak, żebyś był zadowolony. Także jeszcze raz, napisz kod, wrzuć go na GitHuba, wrzuć link tutaj. Tylko pamiętaj, żeby ten kod działał. Najlepiej jakbyś jeszcze wrzucił gdzieś jakieś screeny z działających, przechodzących testów. Ok? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejrzymy sobie ten kod. Może podyskutujemy na jego temat. A potem na koniec miesiąca, a może na początku marca, zbiorę listę wszystkich osób, które taki kod umieściły. Wylosuję jedną osobę, więc jeśli to będziesz tylko ty, to będziesz miał największe prawdopodobieństwo, że to ty wylosujesz nagrodę. Wybierzemy jakąś książkę i taką książeczkę wyślę ci w ramionka. Tak, żebyś ją mógł przytulić, przytulić, przeczytać i dowiedzieć się czegoś nowego, czegoś fajnego, czegoś wartościowego. Ok? Dobrze. To gdybyś miał jakiekolwiek pytania, jestem, czekam. Najlepiej w komentarzach. Najlepiej w komentarzach. W najbliższym czasie postaram się również, żeby komentarze nie były jedyną metodą na komunikację ze mną, ale to jeszcze nie w tym momencie, mam kupę innych tematów na głowie i musiałem odwlec kwestię grupy dyskusyjnej albo forum, albo czegoś innego nieco w czasie, ale to wszystko powstanie i będziemy mieli miejsce, gdzie będziemy mogli sobie wspólnie porozmawiać i wspólnie się czegoś razem pouczyć. Okej. To ja Ci jeszcze raz bardzo pięknie dziękuję. I mam do Ciebie jeszcze pytanie. Mam jeszcze pytanie. Czy Ci się podobało? Czy taki cykl Ci pasuje? I jeśli tak, to daj znać, co byś chciał następnego się nauczyć. Może jakieś algorytmy nowe poznać, może jakieś konstrukcje, może jakieś struktury. Napisz w komentarzu. Czekam. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam Cię na kolejny odcinek. Do usłyszenia. Pa!